To jest twoja moda, to jest twój styl. Pomysłów sto tysięcy, a każdy jak ze snu. Minnie and you.
Cześć dziewczyny, wyjawię wam swoją tajemnicę. Czasem na bałaganie, a potem nie mogę znaleźć żadnego naszyjnika. Uporządkuję więc swoje ozdoby za pomocą tego wieszaka. Wygląda nieco inaczej? Dzisiaj dowiecie się, jak zrobić taki wieszak. To naprawdę bardzo łatwe. Przygotujcie starą ramę od obrazu, czarny karton, szablony ściągnięte z internetu, czarną tasiemkę w grochy, karton z recyklingu, korek, taśmę klejącą, taśmę dwustronną, klej do materiału, nożyczki, klejącą folię, ołówek, czerwoną farbę i pędzelek. Poproście rodziców o ramę i pomalujcie ją na biało. Kiedy rama wyschnie, połóżcie ją na korkowej bazie. Odrysujcie od środka. Bardzo ostrożnie wytnijcie kształt z tablicy korkowej. Pomalujcie korek na czerwono. Nałóżcie ostrożnie klej na brzegi, weźcie czarną tasiemkę, przytnijcie ją dokładnie i przyklejcie. Teraz połóżcie ramę odwrotną stroną. Ułóżcie równo korek i karton z recyklingu. Całość zabezpieczcie taśmą klejącą. Weźcie szablon z kokardą i przyklejcie go na czarnym kartonie. Obrysujcie kokardę i wytnijcie. Przyklejamy kokardę do ramy taśmą dwustronną. Teraz musimy tylko powpinać pineski, na których później zawiesimy naszyjniki. I gotowe! To bardzo oryginalna i praktyczna porada, prawda? Jeśli chcecie zobaczyć to jeszcze raz, krok po kroku, zapraszam na nasz blog Minnie and You. I pamiętajcie, bądźcie kreatywne!